Podróżowanie samolotem może wydawać się skomplikowane, szczególnie dla osób starszych. Jednak mało kto wie, że linie lotnicze oferują wiele bezpłatnych usług specjalnie dla starszych pasażerów. Te usługi nie tylko sprawiają, że lot jest bardziej komfortowy, ale także zapewniają dodatkowe bezpieczeństwo i opiekę. Przyjrzyjmy się piętnastu takim możliwościom, które są dostępne praktycznie we wszystkich głównych liniach lotniczych na świecie. Priorytetowe wejście na pokład i wysiadanie z samolotu to usługa automatycznie świadczona starszym pasażerom w większości linii lotniczych. Kiedy ogłaszają boarding, osoby starsze mogą podejść do bramki w pierwszej kolejności, unikając tłumu i długiego stania w kolejce. Jest to szczególnie ważne dla tych, którym trudno jest długo stać na nogach lub którzy poruszają się za pomocą laski lub chodzika. Pracownicy linii lotniczej sprawdzą wasz bilet i poprowadzą bezpośrednio do samolotu, gdzie będziecie mogli spokojnie umieścić bagaż podręczny i usiąść na swoim miejscu, podczas gdy inni pasażerowie wciąż czekają w kolejce. Przy wysiadaniu sytuacja jest odwrotna. Stewardzi zaproponują wam pozostanie na miejscu do momentu, aż główna masa ludzi nie opuści kabiny. To znacznie zmniejsza ryzyko przypadkowych potrąceń, upadków i urazów w wąskich przejściach samolotu, gdzie każdy spieszy się, aby jak najszybciej wyjść i dotrzeć do taśmy bagażowej. Bezpośrednio z tym związana jest pomoc w przemieszczaniu się po terenie lotniska, którą wielu starszych ludzi nie docenia lub po prostu nie wie o jej istnieniu. Jeśli wcześniej powiadomicie linię lotniczą o potrzebie asysty, specjalnie przeszkoleni pracownicy spotkają Was bezpośrednio przy wejściu na lotnisko lub nawet przy samochodzie, jeśli przywożą Was krewni. Wezmą na siebie wszystkie kłopoty. Przeprowadzą przez odprawę, pomogą w nadaniu bagażu, przeprowadzą przez kontrolę bezpieczeństwa, gdzie mają priorytetowe przejście i dostarczą bezpośrednio do bramki. Na dużych lotniskach, takich jak Szeremietiewo, Warszawa Chopin czy Frankfurt, odległości między terminalami mogą sięgać kilku kilometrów, a nawigacja może okazać się skomplikowana nawet dla doświadczonych podróżnych. Asystent nie tylko pokaże drogę, ale także zadba o to, żebyście nie przegapili boarding, wcześniej informując Was o wszelkich zmianach w rozkładzie lotów lub numerze bramki. Rozmieszczenie w kabinie samolotu to kolejny obszar, gdzie starsi pasażerowie mogą liczyć na szczególną uwagę i bezpłatne ulepszenia. Podczas rezerwacji biletu lub podczas internetowej odprawy możecie poprosić o miejsca z dodatkową przestrzenią na nogi, co jest szczególnie ważne dla osób z problemami ze stawami, żylakami lub po prostu wysokich. Miejsca przy przejściu są preferowane dla tych, którzy muszą często wstawać lub doświadczają klaustrofobii w ograniczonej przestrzeni. Wiele linii lotniczych rezerwuje określoną liczbę takich miejsc specjalnie dla pasażerów o szczególnych potrzebach, a wiek automatycznie uważany jest za jedno z kryteriów. Jeśli podczas lotu odkryją się wolne miejsca w bardziej komfortowych rzędach lub nawet w klasie biznes, stewardzi często proponują starszym ludziom przesiadkę tam całkowicie bezpłatnie.
Jest to szczególnie aktualne na długich lotach międzynarodowych, gdzie każdy dodatkowy centymetr przestrzeni może znacząco wpłynąć na ogólne samopoczucie podczas wielogodzinnego lotu. Zapewnienie dodatkowych poduszek, kocy i innych akcesoriów do komfortowego snu to usługa szczególnie ceniona na lotach nocnych i transkontynentalnych. Chociaż podstawowy zestaw zawierający małą poduszkę i cienki koc wydawany jest wszystkim pasażerom klasy ekonomicznej, osoby starsze mogą poprosić o dodatkowe akcesoria, a załoga praktycznie nigdy nie odmawia takiej prośby. Dodatkowa poduszka pomoże znaleźć wygodniejszą pozycję dla szyi i kręgosłupa, co jest krytycznie ważne dla osób z chorobą zwyrodnieniową kręgosłupa, zapaleniem stawów lub innymi schorzeniami układu ruchu. Drugi koc pomoże lepiej regulować temperaturę ciała, ponieważ z wiekiem termoregulacja często się zaburza i człowiek może marznąć nawet przy komfortowej dla innych temperaturze. W niektórych przypadkach stewardzi mogą zaproponować specjalne poduszki ortopedyczne lub cieplejsze koce z pierwszej klasy, jeśli nie są używane. Nie wahajcie się prosić o to, co pomoże Wam czuć się komfortowo. To wchodzi w standardowy serwis linii lotniczej. Specjalne żywienie dietetyczne to obszar, gdzie możliwości linii lotniczych często przewyższają oczekiwania pasażerów. Podczas rezerwacji biletu, zwykle nie później niż czterdzieści osiem godzin przed wylotem, można zamówić specjalne dania dostosowane do różnych potrzeb medycznych i związanych z wiekiem. Dla osób starszych dostępne są menu z obniżoną zawartością sodu. Dla tych, którzy cierpią na nadciśnienie, dania diabetyczne z kontrolowaną zawartością węglowodanów, łatwostrawne posiłki dla osób z problemami trawiennymi, a także dania o miękkiej konsystencji dla tych, którzy mają problemy z żuciem lub połykaniem. Opcje wegetariańskie i wegańskie są również dostępne i często okazują się świeższe i bardziej odżywcze niż standardowe dania mięsne. Nawet jeśli specjalne zamówienie nie zostało złożone wcześniej, doświadczeni stewardzi często mają w zapasie alternatywne opcje lub mogą dostosować zwykłe menu, usuwając ostre sosy, proponując owoce zamiast deseru lub dodatkowy chleb dla tych, którzy muszą przyjmować leki podczas jedzenia. Priorytetowa obsługa podczas rozdawania jedzenia i napojów może wydawać się nieistotnym szczegółem, ale dla wielu starszych osób ma to zasadnicze znaczenie. Otrzymanie posiłku wśród pierwszych oznacza, że będziecie mieli wystarczająco czasu na spokojne spożycie posiłku bez pośpiechu i presji ze strony czekających pasażerów. Jest to szczególnie ważne dla osób, które przyjmują leki według ścisłego harmonogramu i muszą je przyjmować podczas jedzenia lub w określonych odstępach czasu po ostatnim posiłku. Ponadto u starszych osób często spowolnione są procesy żucia i połykania, więc dodatkowy czas na jedzenie to nie luksus, ale konieczność. Stewardzi z większym prawdopodobieństwem uwzględnią wasze indywidualne preferencje. Zaproponują herbatę zamiast kawy, ciepłą wodę do zapijania leków lub dodatkowe serwetki. Jeśli macie szczególne ograniczenia dietetyczne, o których zapomnieliście wspomnieć podczas rezerwacji, poinformujcie o tym podczas priorytetowej obsługi. Często można znaleźć odpowiednie alternatywy wśród produktów dostępnych na pokładzie.
Pomoc medyczna na pokładzie samolotu to poważny i dobrze zorganizowany system, szczególnie ważny dla starszych pasażerów. Wszystkie komercyjne samoloty są wyposażone w apteczki medyczne, których zawartość jest ściśle regulowana międzynarodowymi standardami i obejmuje preparaty do udzielenia pierwszej pomocy przy zawałach serca, udarach, śpiączkach cukrzycowych i innych stanach nagłych. Cała załoga lotnicza i kabinowa przechodzi obowiązkowe szkolenie z udzielania pierwszej pomocy medycznej i regularnie podnosi kwalifikacje. Nowoczesne szerokokadłubowe samoloty są często wyposażone w automatyczne defibrylatory zewnętrzne, maski tlenowe do długotrwałego użytku, a nawet przenośne aparaty E K G. W przypadku poważnego pogorszenia stanu załoga ma bezpośrednią łączność radiową z naziemnymi centrami medycznymi, gdzie lekarze mogą udzielić konsultacji i zaleceń dotyczących leczenia bezpośrednio podczas lotu. Jeśli wśród pasażerów są pracownicy medyczni, kapitan może zwrócić się do nich o pomoc przez system ogłoszeń. W razie potrzeby samolot może wykonać lądowanie awaryjne na najbliższym lotnisku w celu udzielenia wykwalifikowanej pomocy medycznej. Pomoc z lekami i zapewnienie ich prawidłowego przechowywania to usługa, która może dosłownie uratować życie starszemu pasażerowi. Wiele leków, szczególnie tych przyjmowanych przez osoby starsze, wymaga przestrzegania określonego harmonogramu przyjmowania, a długi lot może zakłócić zwykły rytm. Stewardzi mogą przypomnieć Wam o czasie przyjęcia leków, szczególnie jeśli poinformujecie ich o tym na początku lotu, i przynieść ciepłą lub zimną wodę w zależności od wymagań konkretnego preparatu. Niektóre leki, takie jak insulina dla diabetyków, wymagają przechowywania w obniżonej temperaturze i można je umieścić w specjalnym przedziale lodówki w kambusie. Leki sercowe, inhalatory dla astmatyków i inne lekarstwa ratujące życie muszą zawsze znajdować się w zasięgu ręki, a załoga pomoże umieścić je w kieszeni fotela lub innym wygodnym miejscu. Jeśli zapomnicie przyjąć lek lub zgubiście tabletki, poinformujcie o tym stewarda. W apteczce samolotu mogą być analogiczne preparaty, a w skrajnym przypadku można skontaktować się z naziemnymi służbami w celu uzyskania zaleceń medycznych. Taktowna pomoc przy korzystaniu z toalety to delikatna, ale niezwykle ważna usługa dla wielu starszych pasażerów. Z wiekiem często pojawiają się problemy z mobilnością, równowagą lub kontrolą pęcherza, co może zamienić zwykłe korzystanie z toalety w poważne wyzwanie, szczególnie w warunkach turbulencji lub w ciasnej przestrzeni samolotowej toalety. Stewardzi przechodzą specjalne szkolenie w zakresie pomocy pasażerom o ograniczonych możliwościach i rozumieją wagę zachowania godności człowieka w takiej sytuacji. Mogą pomóc dotrzeć do toalety, przytrzymać drzwi dla zapewnienia prywatności, zapewnić dodatkowe chusteczki lub wilgotne ręczniki. W niektórych przypadkach dostępne są specjalne przyrządy do przesiadania się z fotela, a na pokładzie mogą znajdować się składane wózki inwalidzkie do przewożenia pasażerów z poważnymi zaburzeniami mobilności. Jeśli macie obawy dotyczące korzystania z toalety podczas lotu, koniecznie poinformujcie o tym podczas rezerwacji biletu lub na początku lotu. Załoga znajdzie sposób, aby uczynić ten proces maksymalnie komfortowym i bezpiecznym.
Systemy rozrywki w nowoczesnych samolotach mogą wydawać się skomplikowane dla osób, które nie są zbyt zaznajomione z nowoczesnymi technologiami. Ekrany dotykowe, wiele menu, różne formaty treści i ustawienia. Wszystko to może wywołać dezorientację u starszych pasażerów. Stewardzi zawsze są gotowi poświęcić czas na wyjaśnienie, jak korzystać z indywidualnego systemu rozrywki. Pokażą, jak włączyć i ustawić głośność, wybrać filmy z napisami w języku ojczystym, powiększyć rozmiar czcionki dla lepszej czytelności lub znaleźć muzykę klasyczną wśród wielu nowoczesnych utworów. Wiele linii lotniczych ma w swojej mediatece specjalne sekcje z filmami i programami skierowanymi do starszego pokolenia. Klasyczne filmy, programy dokumentalne o naturze, spokojną muzykę instrumentalną. Dla tych, którzy preferują tradycyjną rozrywkę, stewardzi mogą zaproponować materiały drukowane, świeże gazety, czasopisma o podróżach, krzyżówki lub sudoku. Na lotach międzynarodowych często dostępne są wydania w kilku językach, w tym rosyjskim, polskim i innych europejskich. Pomoc z bagażem podręcznym może wydawać się drobiazgiem, ale dla wielu starszych osób to poważny problem. Górne schowki bagażowe w samolotach znajdują się na wysokości około dwóch metrów, a nawet względnie lekka torba ważąca pięć do siedmiu kilogramów może okazać się nie do udźwignięcia dla osoby z problemami pleców, barków lub po prostu niewystarczającą siłą fizyczną. Załoga zawsze jest gotowa pomóc nie tylko podnieść i umieścić bagaż na początku lotu, ale także bezpiecznie go zdjąć przed wysiadaniem. Co więcej, doświadczeni stewardzi mogą zaproponować bardziej praktyczne rozwiązanie. Umieścić najpotrzebniejsze podczas lotu rzeczy pod siedzeniem z przodu, gdzie będą łatwo dostępne, a resztę schować do górnego schowka. Zwrócą również uwagę na prawidłowość umieszczenia bagażu, aby wykluczyć jego wypadnięcie przy otwieraniu schowka. Jeśli wasz bagaż podręczny zawiera delikatne przedmioty lub leki, poinformujcie o tym. Takie rzeczy można umieścić w specjalnych schowkach na delikatne ładunki lub w szafie na ubrania w pierwszej klasie, jeśli jest tam wolne miejsce. Wsparcie informacyjne i dodatkowe wyjaśnienia to usługa szczególnie ceniona przez starszych pasażerów, którzy odbywają pierwszy lot po długim czasie lub latają rzadko. Nowoczesne lotnictwo może wydawać się przerażające dla tych, którzy pamiętają czasy, gdy samoloty były mniej niezawodne i komfortowe. Załoga dysponuje aktualną informacją o wszystkich aspektach lotu i zawsze jest gotowa udzielić dodatkowych wyjaśnień. Mogą wyjaśnić, dlaczego samolot wykonuje określone manewry, co oznaczają różne dźwięki i ogłoszenia, jakie są warunki pogodowe w miejscu przeznaczenia i czego oczekiwać podczas lądowania. Szczególnie ważne są informacje o lotnisku docelowym, gdzie znajduje się taśma bagażowa, jak dotrzeć do wyjścia, czy w pobliżu są bankomaty lub kantory wymiany walut, czy transport publiczny działa o tej porze dnia. Wielu starszych ludzi martwi się o to, jak spotkają ich krewni lub znajdą transfer, a szczegółowe informacje o układzie lotniska mogą znacznie zmniejszyć poziom stresu. Załoga może również dostarczyć informacji o tym, czy będzie potrzebna dodatkowa kontrola przy przechodzeniu przez cele lub czy są jakieś szczególności w zasadach wjazdu do kraju przeznaczenia.
Szczególna uwaga podczas turbulencji to aspekt bezpieczeństwa, który jest krytycznie ważny dla starszych pasażerów. Trzęsienie samolotu może być nie tylko przerażające, ale także niebezpieczne dla osób z kruchymi kośćmi, problemami z równowagą lub chorobami sercowo-naczyniowymi. Przy pierwszych oznakach turbulencji doświadczeni stewardzi w pierwszej kolejności sprawdzają stan starszych pasażerów, pomagają im prawidłowo zapiąć pasy bezpieczeństwa i przyjąć najbezpieczniejszą pozę. Mogą zaproponować dodatkowe sposoby radzenia sobie z chorobą lokomocyjną, specjalne ćwiczenia oddechowe, punkty do akupresury, cukierki na mdłości lub po prostu rozpraszającą rozmowę. W przypadku silnej turbulencji steward może pozostać przy starszym pasażerze, aby udzielić wsparcia moralnego i szybko zareagować w przypadku pogorszenia stanu. Wyjaśnią również, że nowoczesne samoloty są zaprojektowane z ogromnym zapasem wytrzymałości i że turbulencja, jakkolwiek silna by się nie wydawała, nie stanowi realnego zagrożenia dla integralności statku powietrznego. Takie wsparcie informacyjne często okazuje się nie mniej ważne niż pomoc fizyczna. Koordynacja z naziemnymi służbami na lotnisku docelowym to usługa, która zapewnia bezproblemowe przekazanie opieki od załogi lotniczej do personelu naziemnego. trzydzieści czterdzieści minut przed lądowaniem stewardzi kontaktują się z służbą dyspozytorską lotniska i przekazują informacje o pasażerach wymagających szczególnej uwagi. Oznacza to, że kiedy opuścicie samolot, będzie na was już czekał pracownik lotniska z wózkiem inwalidzkim lub elektrycznym pojazdem do przewozu do taśmy bagażowej. Szczególnie ważne jest to przy przesiadkach na dużych lotniskach, gdzie przejście z jednego terminalu do drugiego może zająć znaczny czas i wymagać wchodzenia po schodach lub długich przejść po ruchomych chodnikach. Służby naziemne otrzymują również informacje o waszych potrzebach medycznych, godzinach przyjmowania leków i innych ważnych szczegółach, co pozwala im kontynuować opiekę na tym samym poziomie. W przypadku opóźnienia lotu lub innych sytuacji nadzwyczajnych, personel naziemny zostanie poinformowany o konieczności poświęcenia Wam dodatkowej uwagi i pomocy w przereserwowaniu lub zakwaterowaniu w hotelu, jeśli będzie to potrzebne. Wsparcie emocjonalne i ludzka komunikacja często okazują się nie mniej ważne niż wszystkie usługi techniczne razem wzięte. Loty mogą wywoływać poważny stres, szczególnie u osób starszych, które latają rzadko, mają lęk wysokości lub martwią się o swoje zdrowie podczas długiej podróży. Doświadczeni stewardzi rozumieją psychologiczne osobliwości pracy ze starszymi pasażerami i są gotowi poświęcić dodatkowy czas na rozmowę i uspokojenie. Wysłuchają waszych obaw, wyjaśnią niezrozumiałe dźwięki czy odczucia podczas lotu, opowiedzą o tym, jak przebiega ich dzień pracy i podzielą się ciekawymi historiami z praktyki. Zwykłe ludzkie ciepło, uważne podejście i gotowość odpowiedzi na wszelkie pytania tworzą atmosferę troski i bezpieczeństwa.
Wielu starszych ludzi zauważa, że to właśnie dobre traktowanie przez załogę sprawiło, że ich lot był nie tylko komfortowy, ale i przyjemny. Stewardzi mogą również pomóc nawiązać komunikację z innymi pasażerami, szczególnie jeśli w pobliżu znaleźli się ludzie mówiący w tym samym języku lub podróżujący w tym samym kierunku. Ważne jest, aby pamiętać, że w celu uzyskania większości tych usług zaleca się wcześniejsze powiadomienie linii lotniczej o swoich potrzebach podczas rezerwacji biletu lub nie później niż czterdzieści osiem godzin przed wylotem. Pozwoli to personelowi naziemnemu i lotniczemu przygotować się i zapewnić najlepszy poziom obsługi. Nie wahajcie się prosić o pomoc. To wasze prawo jako pasażerów, a linie lotnicze są zainteresowane tym, aby wasz lot przebiegł komfortowo i bezpiecznie. Pamiętajcie, że grzeczne zwracanie się, cierpliwość i odpowiednie wcześniejsze przygotowanie to klucze do otrzymania wysokiej jakości obsługi w powietrzu, która uczyni waszą podróż nie tylko bezpieczną, ale i przyjemną.